Palma daktylowa. Może wyrosnąć na wysokość 25 metrów nawet. Ta nie jest aż tak rosła, ale jednocześnie widać, że jest to dumne drzewo. I dokładnie o ten wątek chodzi w Psalmie 92, kiedy śpiewamy Cadik katamari frach i frach, cadik katamari frach, to znaczy sprawiedliwy wyrośnie jak palma. Bóg pozwoli mu trzymać prosto głowę i stać dumnie pośród innych ludzi. Sprawiedliwemu właśnie. Palma daktylowa jest synonimem piękna w Piśmie Świętym i obfitości. Jest wszechstronnego użytku, to znaczy ludzie mogą z niej zebrać owoce, zebrać te słynne gałęzie, którymi zresztą machano na powitanie Jezusa wjeżdżającego do Jerozolimy. I jednocześnie z tych włosków, które składają się na pień tego drzewa, można wyrabiać maty. Beduini wiedzą, jak preparować to, żeby potem z tych włókien stworzyć matę. Ksiądz Dariusz Iwański, Jerycho.